Hej, z tej strony Wiki, witam Was w pierwszym vlogmasie 2020. Dzisiaj mamy 1 grudnia i ja nagrywam dla Was ten vlogmas i od razu będę go dla Was także montować, żeby się pojawił. Także w tym roku stwierdziłam, że musimy zacząć od 1 grudnia. Nie może się pierwszy vlogmas pojawić w inny dzień, musi w 1 grudnia, ponieważ u mnie jest przepiękna zima i spadł śnieg, pierwszy śnieg spadł kilka dni temu. Mieszkam w okolicach Krakowa, jeśli byście pytali, a wiem, że nie we wszystkich miastach, wsiach, po prostu nie wszędzie jest śnieg. Więc za chwilkę Wam go pokażę, ponieważ mega się jaram. I co, opowiem Wam troszeczkę za chwilkę tak samo, jak będą wyglądać vlogmasy w tym roku i ogólnie jaki będzie harmonogram filmów grudniowych na moim kanale, ponieważ będzie się troszkę działo, zaplanowałam nową serię, także wszystkim Wam opowiem, ale myślę, że możemy też otworzyć kalendarze adwentowe. Mam w tym roku 3 kalendarze adwentowe. Możliwe, że dotrą do mnie jeszcze 3. Na pewno dotrze jeden. <laughs> Na pewno dotrze jeden, taki malutki, ale jeszcze możliwe, że dotrą do mnie dwa. Myślę, że zaczniemy od otwierania kalendarzy adwentowych, a później Wam jeszcze opowiem o tym, jak będą się pojawiać filmy. Słuchajcie, tak wyglądają kalendarze, które ja mam u siebie w tym roku. Na tę chwilę oczywiście, tak jak mówię. Zaczniemy od tego, najmniejszy tutaj z tych wszystkich, jednak zawartość będzie, myślę, super. Jest to kalendarz z Yankee Candle i tam znajdziemy mnóstwo rzeczy od jednej takiej nawet świeczki w szklanym opakowaniu, przez woski i inne gadżety. Ten kalendarz kupiłam wczoraj, bo zobaczyłam go u Madzi, stwierdziłam, że muszę go mieć tak samo. Ten kalendarz dostałam od Nyxa i jest to kalendarz oczywiście z produktami do makijażu. W tamtym roku były tylko produkty do ust, a w tym roku mamy troszkę więcej. I ostatni kalendarz, który mam na tę chwilę u siebie, to kalendarz z Delia Cosmetics. Oczywiście tak samo będziemy mieć tam produkty do makijażu. Więc co? Myślę, że możemy zaczynać. Słuchajcie, ja specjalnie dzisiaj założyłam właśnie czerwony sweter, czerwoną szminkę. Mam tutaj takie kolczyki. Nie wiem, czy będzie je widać. Są to kolczyki, takie ciasteczka. Powiem Wam, że chyba 2 lata temu je kupiłam, albo nawet dłużej, chyba w House'ie albo gdzieś w Sinsaju. I mam, już Wam pokazuję, skarpetki świąteczne. Także jestem troszkę przygotowana dzisiaj, ale w ciągu tych vlogmasów oczywiście będziemy kupować różne świąteczne ozdoby, zmieniać troszkę u mnie w pokoju. Troszkę dużo będziemy zmieniać u mnie w pokoju, ale to wszystko Wam opowiem za chwilkę. Zaczynamy od otwierania kalendarzy. Ja mam najpierw tutaj kalendarz z Yankee Candle, tak jak Wam pokazywałam, tylko że on jest oczywiście w folii i ja tego nie ściągnęłam, także pozwólcie, że ściągnę i do Was wrócę. Okej, słuchajcie, po ściągnięciu odkryły nam się tutaj takie dwie rzeczy. Mamy komin z Mikołajem i takiego reniferka. Ogólnie ten kalendarz jest na 12 okienek, na 12 dni i można go sobie otwierać co drugi dzień albo po prostu przez 12 dni z rzędu. Ja stwierdziłam, że zrobię właśnie tą drugą opcję, wybiorę tą drugą opcję i będziemy sobie otwierać kalendarz codziennie przez 12 dni, ponieważ są to woski na pewno przede wszystkim świąteczne Więc po prostu fajnie będzie je sobie palić już teraz, a nie, wiecie, pod koniec vlogmasów, kiedy one się będą kończyć, a woski mi zostaną i inne świeczki. A więc słuchajcie, pierwsze okienko mamy prawdopodobnie tutaj. Tutaj jest one. I to jest pierwsze okienko. Ale się jaram, powiem Wam, że jaram się strasznie, strasznie lubię otwierać kalendarze i cieszę się, że to jest pierwsze okienko pierwszego kalendarza z 2020. Także otwieramy. Mam nadzieję, że mnie nie zawiedzie. I mamy tutaj, o! Mamy, słuchajcie, tutaj taką mini świeczuszkę, która się nazywa Glistening Christmas. Jest ona przesłodziutka, także dzisiaj sobie ją odpalę wieczorkiem, żeby poczuć już atmosferę świąteczną, vlogmasową. Następny kalendarz z Nyxa. Spójrzcie, jaki on jest piękny w środku, wygląda obłędnie. W tym kalendarzu mamy 12 okienek i pierwsze okienko jest tutaj. Stwierdziłam, że będę Wam pokazywać czasami też, jak otwieram kalendarze, tak właśnie z tej perspektywy, nie z perspektywy, gdzie tylko widać moją rękę. Wydaje mi się, że tak jest ciekawiej. Dajcie mi znać koniecznie, jak wolicie. I w pierwszej mamy oczywiście czerwoną szminkę. Mamy tutaj matte lipstick o takim pięknym czerwonym kolorku. Jest to odcień Perfect Red, czyli coś na dzisiaj, ale ja już mam dzisiaj swoją szminkę założoną, więc to zostawimy na jakiś inny dzień. I słuchajcie, teraz Delia Cosmetics, tam się troszkę wszystko trzęsie, ale zobaczymy. Wygląda ten kalendarz w środku. Mamy tutaj taką wstążkę i po otwarciu kalendarz wygląda tak. W każdym jest napisane coś po angielsku, coś, co wydaje mi się troszkę spoileruje nam zawartość. Już Wam powiem, w pierwszym mamy na przykład Skin First, Makeup Second, Smile Always, więc tutaj może być coś do pielęgnacji twarzy, już Wam pokażę. No powiem Wam, że nie jestem do końca zadowolona, bo ten kalendarz troszkę się telepie i jest gorzej wykonany niż poprzednie, ale mamy za to tutaj produkt. Jest to produkt, ale super. Mamy tutaj hialuronowe serum do twarzy. Bardzo fajne zaskoczenie pierwszego dnia. Także tak wyglądają moje kalendarze. W następnych vlogmasach będzie ich więcej. W ten sposób prezentują się dzisiejsze zdobycze. Mamy tutaj świeczuszkę, mamy serum i mamy matową pomadkę. A teraz idziemy na dwór, pokażę Wam, jak ładnie jest już u mnie zimowo i jest przepiękny śnieg. I opowiem Wam wtedy więcej o tegorocznych vlogmasach. Cześć! Cześć, Kitek! Cześć! Zimno?
Hey, Santa, the city is covered in snow tonight. Where did my love
Spójrzcie, jaki filtr w ogóle znalazłam, w którym pada taki wirtualny śnieg. U mnie on <laughs> leży, jak widzicie, na drzewach, ale spójrzcie, jak to super wygląda, jak się doda jeszcze śnieg. Dzień dobry, jesteśmy na dworze. Jak widzicie, mamy piękny śnieg. Tu jest kotek, jeden z 7 takich małych przybłęd, które kiedyś tam przyszły do nas. O, jak dobrze. I moja mama właśnie chciała zostawić jednego. Poznajcie Kitka.
A ja Wam opowiem teraz troszkę o tym, jak będą wyglądać vlogmasy. A więc u mnie vlogmasy będą się pojawiały nie codziennie, możecie się domyślić, że nie codziennie, ale vlogmas będzie... Leci śnieg z dachu. O, może tutaj sobie stanę, będzie mnie lepiej widać. A więc vlogmasy się będą pojawiały u mnie we wtorki i w piątki, także wtedy możecie się spodziewać właśnie vlogmasa na kanale, a w niedzielę będzie pojawiać się w każdym tygodniu, czyli 4 odcinki do świąt. Będzie to nowa seria świąteczna, w której będę piekła słodkości świąteczne. Więc już w tę niedzielę startujemy właśnie ze świąteczną serią i myślę, że będzie ciekawie. Będę piekła tam właśnie różne słodkości z przepisów, które nie będą do końca sprawdzone, więc będziecie po prostu na żywo widzieć, jak to u mnie wygląda i jak za pierwszym razem mi wychodzą właśnie takie słodkości. Nie będę nic spoilerować, ale będą to, myślę, bardzo fajne i ciekawe rzeczy. Plus to, że będę robić to pierwszy raz, więc myślę, że będzie śmiesznie. Także widzimy się w niedzielę na kanale, ale wcześniej widzimy się w piątek w następnym vlogmasie. Więc tak to wygląda, ja się cieszę mega i powiem Wam, że ten dzisiejszy śnieg 1 grudnia zrobił taką atmosferę totalnie i jaram się strasznie na te vlogmasy. Słuchajcie, przyszłam do domu i jem zupkę, ponieważ zmarzłam trochę, robiłam jeszcze dla Was fotę, żeby dodać na Insta, właśnie, że zaczynają się vlogmasy, także zapraszam na mojego Instagrama. Tutaj wszystko macie, victoriabarbae. I chcę zapytać tak samo, jakie jest Wasze zdanie na temat właśnie treści, którą będę publikować w tych vlogmasach. Oprócz oczywiście jakichś tam pogadanek, kalendarzy adwentowych i innych rzeczy, które ja tam przewidziałam. Czy Wy chcecie zobaczyć coś właśnie bardziej domowego, typu co jem, co robię, jak to u mnie wygląda, wiecie, tak bardziej od wewnątrz, od środka. Na przykład teraz jem sobie zupę brokułową, tak wygląda. Jem bez makaronu, ponieważ stwierdziłam, że robię już kolejny raz test na gluten, więc nie jem glutenu. A nie chciałam się <laughs> gotować ryżu, bo mam dzisiaj mnóstwo roboty, więc po prostu jem sobie samą zupę bez niczego. I dlatego chciałam zapytać, czy chcecie właśnie widzieć, co jem, co robię i takie rzeczy od środka. Dajcie mi znać w komentarzach, ogólnie mi napiszcie dużo rzeczy w komentarzach. Ja często czytam komentarze i chcę z wami tam porozmawiać, poodpowiadać, więc oczywiście zapraszam do komentarzy. A ja wam teraz pokażę kilka rzeczy, zjem i pokażę wam teraz kilka rzeczy. Pochwalę wam się kilkoma rzeczami właśnie, które się u mnie pojawiły. I tak samo pokażę Wam też, co kupiłam na Black Friday, bo w sumie przyszły do mnie dwie paczki z Zary i jedna z Bershki, więc po prostu poprzymierzamy sobie za chwilkę, tutaj zrobimy sobie taki mały haul zakupowy. Chciałam Wam pokazać właśnie laptop, który sobie sprawiłam, można powiedzieć, że na urodziny, ale tak naprawdę jest to mój przedmiot pracy i było to już konieczne, ponieważ poprzedni laptop dostałam na 18 od rodziców i on już był czteroletni, po prostu nie był przystosowany do robienia na nim filmów i <laughs> montażu ciężkich plików i tak dalej, i tak dalej. Zresztą kto się zna i kto się tym zajmuje, wie, o co chodzi. Kali mi pomógł oczywiście poszukać właśnie takiego lapka, bo on się dobrze zna i doradził mi właśnie taki HP. Tutaj mam odcisk palca, który jest super pomocny i mam taką piękną zimową tapetę. Jest to model Envy. Wygląda on w ten sposób. Mega mi się podoba, jest super poręczny. Także tak to wygląda. Jeszcze Wam pokażę, co dostałam od Kaliego. Dostałam przepiękne Jordanki.
które były po prostu moimi wymarzonymi i nawet patrząc na to pudełko, kiedy otwierałam prezent, nie pomyślałabym, że będzie to właśnie ta kolorystyka. Dla tych, którzy nie wiedzą do końca, co to za butki, oczywiście jest to Nike Air Jordan. Są to te retro jedynki, które teraz królują i ja bardzo chciałam jakiś model, jakąś kolorystykę to znaczy, ale tak jak mówię, tej granatowo-niebieskiej nie spodziewałam się. Są przepiękne, więc właśnie to jest ten prezent, który nie dojechał na czas, o którym mówił Kali w ostatnim filmie. No są przepiękne. Słuchajcie, ja mam tutaj dwie paczki z Zary. W środku wrzuciłam tam jeszcze zamówienie z Bershki i będziemy sobie teraz to przymierzać. Pokażę Wam tak na szybko, co kupiłam właśnie na Black Friday. Jeszcze tego nie mierzyłam, spoglądałam mniej więcej, jak to wygląda, ale na sobie tego nie miałam, więc na żywo Wam pokażę po prostu moją reakcję na to, co zamówiłam. Ok, więc tutaj mamy pierwszą rzecz. Jest to taki właśnie secik z Bershki. Mam wrażenie, że się troszkę wbija, ale <laughs> ogólnie chyba wygląda spoko. Jest to rozmiar M i S. Stwierdziłam, że górę wezmę większą, bo wiedziałam, że będzie on właśnie krótki. I stwierdziłam, że lepiej będzie, żeby był szerszy, ale troszkę dłuższy. I wygląda, wydaje mi się, że spoko. Ja ostatnio troszkę jestem krąglejsza, <laughs> można powiedzieć, bo troszkę odrzuciłam gdzieś tam ćwiczenia, ale zaczynam i znów będę wracać, żeby czuć się lepiej w swoim ciele. Chociaż nie jest źle, ale wiecie, po prostu chodzi mi o to, że mam mniejszą talię, węższą miałam jakiś czas temu niż teraz. Tak wygląda nogawka, mam świąteczne skarpetki na sobie. Szukałam właśnie takiego setu dzianinowego, który będzie wygodny i kobiecy, a ten wydaje mi się, że właśnie wpisuje się w tą charakterystykę, której szukałam. Słuchajcie, kolejna część prezentuje się w ten sposób. Teraz będą właśnie dwie pary spodni i trzy białe bluzki, ale troszkę różne kroje, więc to jest pierwsza bluzka. Ciężko mi było w ogóle ją założyć, bo tutaj jest kilka takich warstw i mi po prostu gdzieś tam ciało przeszło nie w tą warstwę i miałam problem, ale już jest wszystko w porządku. I oprócz tego, że ma troszkę dekolt, to mega mi się podoba. Jest prześliczna, ona była ogólnie w kilku różnych kolorach, ale wydaje mi się, że ten biały jest najfajniejszy. I do tego mam spodnie, w zasadzie getry. Są to takie welurkowe getry, które mają właśnie, jak mi się uda pokazać, rozszerzane, mają takie właśnie końce. Więc ciężko mi Wam tutaj wszystko pokazać, ponieważ mam mało miejsca w pokoju tutaj, ale tak wyglądają te spodnie i ich materiałik jest taki właśnie welurkowy. Wygląda to bardzo fajnie, powiem Wam, że podoba mi się ten outfit. Kolejną mamy taką zamszową koszulę. Ona jest taka bardzo oversize, a ja kupiłam rozmiar S, więc wygląda fajnie i ma bardzo fajny materiał. Ma tutaj guziczki, jest ona taka ecru z takim proszkowanym materiałem, nie wiem, czy będzie to widać, ale wygląda bardzo ładnie. I myślę, że fajnie się prezentuje właśnie z tymi getrami, kiedy sobie włożymy gdzieś tam, wiecie, delikatnie tutaj, albo całkiem wypuścimy. Bardzo fajna. Powiem Wam, że zastanawiałam się nad innym kolorem, ale dobrze zrobiłam, że kupiłam właśnie taki najbardziej klasyczny biały. Słuchajcie, kolejna bluzka też jest biała, podobna do tej pierwszej, jednak ona jest taka, wiecie, Delikatniejsza, troszkę cieńsza, ale ona jest tutaj właśnie regulowana. Wydaje mi się, że ona też będzie fajnie wyglądać tak. Wtedy już jest troszkę bardziej wyzywająca, ale wydaje mi się, że to przyjdzie czas na noszenie takiej bluzki w wiosnę, a teraz, kiedy sobie ją rozłożymy, to wygląda ona w ten sposób. Ja nie kupuję w ogóle crop topów, ani takich krótkich rzeczy na jesień i na wiosnę. W ogóle nie kupowałam, dopiero teraz to są dwie pierwsze bluzki, które kupiłam, bo stwierdziłam, że jak siedzimy w domku, to w domu jest ciepło, więc po prostu będę sobie nosić właśnie takie rzeczy w domu, jak pojadę do Kaliego, albo będziemy coś nagrywać, wiecie o co chodzi, tam gdzie spędzam czas właśnie wewnątrz. I słuchajcie, tutaj mam ostatnią rzecz, czyli zmieniłam spodnie. Totalnie tego nie widać, ale zobaczycie na końcach, że one są dużo krótsze i są po prostu cieńsze i takie mniej rozszerzone na końcach. Na pewno tego nie zauważycie jakoś z ogromną różnicą, ale tak samo mają wyższy stan i są to po prostu gadki takie, wiecie, tak jak wam mówiłam, wygodne i myślę, że będą fajne. Więc tak wyglądał ten haul zakupowy. Ja jeszcze teraz lecę szybko zrobić zdjęcia na dwór, bo zauważyłam, że słońce już zaszło, a wcześniej na zdjęciach miałam troszkę za mocne słońce, więc zmieniam szminkę znów na czerwoną, ups, bo zmieniłam teraz na różową. Zmieniam czerwoną szminkę, czerwony sweter, słuchawki zakładam takie cieplutkie i lecę dla Was zrobić zdjęcie na Insta. Kochani, także dziękuję Wam bardzo za ten vlogmas. Widzimy się już w piątek we vlogmasie, który będzie dłuższy. Będzie on z kilku dni i tak samo będę robić we wtorkowych vlogmasach. Będą one z soboty, niedzieli i poniedziałku. Więc tak to będzie wyglądać. Dzisiaj chciałam dla Was nagrać właśnie ten vlogmas taki świeży, żebyście widzieli, co robiłam 1 grudnia i opublikowałam go 1 grudnia. Powiem Wam, że moje dłonie odmarzły, bo robiłam dla Was zdjęcie i trzymałam śnieg i nie wzięłam sobie rękawiczek, nie pomyślałam totalnie, ale już mi się troszkę zagrzały. Także lecę montować dla Was ten film i widzimy się w następnym vlogmasie. Trzymajcie się, pa!